Dzisiaj przepis na przepyszną szarlotkę, jakiej jeszcze nie jedliście. Jest bardzo łatwa i szybka w przygotowaniu. Oglądaj do końca. W misce mam czterysta pięćdziesiąt gramów przesianej mąki pszennej. Dodaję dwieście pięćdziesiąt gramów miękkiego masła. Teraz należy przez kilka chwil siekać masło, aż dobrze połączy się z mąką. Następnie dodajemy jedno jajko, osiemdziesiąt gramów cukru oraz jedną łyżkę śmietany osiemnastoprocentowej. A teraz dobrze wyrabiamy ciasto, aż będzie elastyczne i jednolite. Po wyrobieniu należy odkroić jedną trzecią ciasta i włożyć ją na chwilę do lodówki. Większą część ciasta wałkujemy na taką wielkość, aby wypełniła ona spód i boki tortownicy. Moja ma średnicę dokładnie dwadzieścia sześć centymetrów. Dokładnie wyklejamy naszą blaszkę. Boki możemy wyrównać, odcinając odrobinę ciasta i to, co nam zostaje, możemy dokleić na spód, żeby był grubszy. Spód ciasta należy dobrze ponakuwać widelcem i wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na około dziesięć do piętnastu minut. W międzyczasie zajmiemy się jabłkami. Mam tutaj sześć średniej wielkości sztuk. Obrałam je ze skórki i kroję w kostkę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, koniecznie zrób to teraz, aby nie ominęły Cię kolejne przepisy. Jabłka wykładam na patelnię. Dodaję dwie łyżki cukru, dwie łyżki masła. Całość smażę do miękkości kilka minut, od czasu do czasu mieszając. Pod koniec dodaję jedną łyżeczkę cynamonu. Gotowe jabłka przekładam na nasze podpieczone ciasto. Mniejszą część ciasta wyjęłam z lodówki i wałkuję na kształt koła. Następnie wycinam jednakowej grubości paski.
A teraz biorę co drugi paseczek i układam na blaszce w odpowiednich odstępach. Ta szarlotka będzie bardzo pyszna i na pewno posmakuje całej Waszej rodzinie. A teraz bierzemy paski ciasta, które nam zostały i układamy w odwrotną stronę. Ja zaczynam od środka, bo jest mi tak łatwiej. Teraz delikatnie dociskam ciasto, żeby powstał wzór kratki trzy D. Blaszkę wkładam do piekarnika i piekę w stu osiemdziesięciu stopniach około pięćdziesiąt minut. Grzanie góra-dół. Po wyjęciu ciasto należy ostudzić przed wyjęciem z blaszki, a później posypać cukrem pudrem. Ta szarlotka wyszła przepyszna, a ja zachęcam Cię do korzystania z kolejnych moich przepisów.